Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj, no właśnie, dzisiaj odpowiemy na pytanie, a właściwie zwróć, zwrócimy się z prośbą do kryształowych aniołków o odpowiedź na y, pytanie, czy w Twoim życiu pojawi się miłość Twojego ży- życia, miłość, miłość ta jedyna, ta wyjątkowa, ta, która być może jest Wam przeznaczona, jest Wam pisana przez los. Karty mówią, że jesteście za bardzo zestresowani i powinniście jakby obniżyć poziom stresu bądź całkowicie pozbyć się stresu, czyli być może odpocząć, być, być może się yy, zre, zrelaksować albo po prostu usunąć przyczynę tego stresu, czyli to, co Was stresuje. Bo jeżeli y, usuniecie przyczynę Waszego stresu, to stres zniknie. Być może ten stres jest powodem tego, że Wasza miłość nie pojawia się y, w Waszym życiu, ponieważ ten stres ją blokuje, uniemożliwia jej, utrudnia jej wręcz pojawienie się w Waszym życiu i żeby ta miłość mogła się swobodnie tutaj pojawić w Waszym życiu, musicie się odstresować, musicie odpocząć, musicie się zrelaksować po to, żeby móc się tutaj uwolnić od tego stresu. Jeżeli uwolnicie się od stresu i pozbędziecie się przyczyny tego stresu, bo tego, czym może być spo, spowodowany ten stres, tutaj w Waszym życiu dzięki interwencji Bożej pojawi się miłość. Miłość ta jedyna, miłość ta prawdziwa, miłość ta e, wymarzona, miłość, na którą być może czekacie od dawna. I teraz tak, kochani, wy dźwigacie na siebie jakiś zbyt duży ciężar i tutaj karty mówią, że to jest czas, yy, że to jest też czas dla Was, żeby może uwolnić się od tego ciężaru. Być może ten stres, który jest, być może ten stres, którego doświadczacie, jest w ogóle niepotrzebny.
Jesteś opiekunką żółtą lub nauczycielką wczesnoszkolną i chcesz, żeby dzieci pisały i rysowały, to najpierw przestań dawać im placki.
Być może to, co powoduje ten stres, jest tak naprawdę niepotrzebne.
Serio, to najczęściej stosowana metoda i najczęściej nieskuteczna.
No właśnie.
Wiem, bo pracuję z takimi dzieciakami od lat.
Być może tak naprawdę nie ma powodu, żebyście się stre, stre, stresowali.
I prawda jest taka, większość dzieci nie ma jeszcze gotowej ręki do pisania. Mimo to, że jeszcze nie chce to Dlatego przygotowałam całkowicie bezpłatne szkolenie, pokażę Ci dokładnie, jak rozpoznać, z czym dziecko ma.
Ja mam też wrażenie, że ten stres, że ten stres Was blokuje.
Jestem ojciec Leon Grochowski.
Mówię dziś do Ciebie nie tylko jako kapłan, ale jak brat, który widział już niejedno serce rodzica. Rozdarte, pełne nadziei, czasem zmęczone i zaniepokojone.
Kochani, ja mam wrażenie, że ten stres tutaj Was blokuje. Tak naprawdę zatrzymuje Was w miejscu. Może właśnie to jest też sygnał dla Was, żeby się zatrzymać, żeby stanąć w miejscu, żeby pomyśleć, czyli y, y, to jest też, albo jest tak, że y, stres tutaj Was blokuje, nie pozwala Wam ruszyć się z miejsca, tutaj trzyma Was y, w, y, w uwięzi i nie pozwala Wam się ruszyć do przodu, nie pozwala Wam się rozwijać, albo Wy tutaj jest, jesteście za bardzo zabiegani. Tutaj zamiast biegnąć cały czas do przodu, może warto się zatrzymać, może warto tutaj chwilę pomyśleć. I tutaj nie chodzi o to, żeby działać bezmyślnie, bez, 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 bez zastanowienia, tylko czas zanim tutaj zaczniemy w ogóle coś nowego, zanim pobiegniemy przed siebie, czy pójdziemy do przodu, to tutaj powinniśmy się na chwilę zatrzymać, tutaj pomyśleć, być może się tutaj nad czymś zastanowić. Ja mam wrażenie, że Wy za dużo tutaj bierzecie dla siebie i tutaj powinniście uwolnić się od tego ciężaru, który niesiecie, czy też nosicie na, na swoich wa-, war-, wa-, barkach. Ja mam wrażenie, że coś was przygniata, no właśnie, że e, e, No właśnie, odbiera Wam siły, odbiera Wam energię. No właśnie, wy tutaj jakby zaliczyliście jakiś upadek, no właśnie, coś zwaliło Was na nóg, coś po, powaliło Was na być może na ziemię i Wy nie macie siły, żeby się podnieść. No właśnie, jest Wam ciężko tutaj wstać i tutaj ja mam wrażenie, że tutaj ta miłość, która do Was przybywa, ona chce Wam pomóc, chce Wam podać rękę, żeby pomóc Wam, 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 Wam wstać. No właśnie, ale ja mam wrażenie, że jest coś, co Wam ciąży, co jest niepotrzebne, coś, co być może trzeba, no właśnie, czego trzeba się pozbyć, co trzeba wyrzucić, to jest coś być może toksycznego, coś negatywnego, coś złego. I ta miłość, która pojawi się w Waszym życiu albo pojawi się, pojawia się albo pojawi się w Waszym życiu, być może już się pojawiła, oczyści to życie ze złych, negatywnych, tutaj toksycznych energii. Ja mam wrażenie, że tutaj ktoś jakby pomoże nieść Wam ciężar, który, który dźwigacie. No właśnie, tutaj ktoś, ktoś uwo- albo ktoś uwolni Was od jakiegoś ciężaru, być może uwolni Was od złych, toksycznych rzeczy. No właśnie, ja mam wrażenie, że tutaj e, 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 zła, toksyczna energia tutaj e, blokuje e, e, pojawienie się w Waszym życiu tutaj e, waszej, e, waszej, e, e, waszej miłości i Wy tu musicie oczyścić to, e, to złą energię, żeby ta miłość mogła się pojawić w waszym życiu. Ja mam, ja mam wrażenie, że tutaj wasz trud i wysiłek, który włożycie w swoje działanie, tutaj w przyciąganie tej, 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 tej miłości, tutaj zaowocuje. No właśnie, ponieważ w waszym życiu pojawi się ktoś nowy, kto wam tutaj ofiaruje, da tę tę miłość. Ja mam wrażenie, że tutaj dzięki Bożej, Bożej interwencji tutaj w waszym życiu pojawi się ktoś, z kim stworzycie parę, ktoś, o kim być może nieustannie my, my myśleliście, być może ktoś, z kim będziecie planować wspólne życie, wspólną przyszłość. To może być ktoś, kogo y, wcześniej nie znaliście albo po prostu nie znacie, bo to jest ktoś nowy, y, kto, y, kto będzie dla was takim nauczycielem, kto, kto tutaj będzie was cze- czegoś uczył albo was czegoś tutaj e, nauczy. E, ja myślę, że to jest ktoś, z kim e, razem wspólnie będziecie pokonywać e, jakieś trudności, być może e, razem też wspólnie pokonacie jakieś trudności. Ten mężczyzna tutaj bądź kobieta tutaj pomoże wam pokonać jakieś trudności. To będzie ktoś, z kim będziecie się dogadywać, z kim będziecie żyć w zgodzie, z kim, z kim będziecie tutaj zgodnie współ, współ, współpracować. Tutaj jest uleczanie serca. Całkiem możliwe, że oboje tutaj wspólnie będziecie uleczać wzajemnie wasze serca.
Ale może być tak, że to wy będziecie uleczać jego serce z tutaj z, z złamane serce, ale całkiem możliwe, że to on tutaj będzie uleczał wasze serca, albo jeżeli oboje macie złamane serca, to oboje będziecie je uleczać. Ja mam wrażenie, że oboje będziecie w pełni szczęśliwi. Oboje tutaj razem stworzycie, tutaj współpracując ze sobą stworzycie pełnię szczęścia. Ja mam wrażenie, że wy jesteście w żałobie kogoś, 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 ktoś, kogo kochaliście, tutaj odszedł. I bardzo, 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 bardzo cierpicie. No właśnie, i ta osoba tutaj, tak jak mówię, nauczy sobie, na, nauczy was sobie radzić z tym, z tym bólem i cierpieniem. Ona, ona was pocieszy, tutaj otrze wasze, wasze łzy, tak jak mówiłam, po, y, pomoże wam sobie poradzić po stracie kogoś, kogoś bliskiego, być może pogodzić się y, z tą stratą, być może ta osoba tutaj y, wypełni pustkę po kimś, kto y, odszedł. Ja mam y, wrażenie, że ta osoba tutaj e, e, pojawi się specjalnie w trudnym momencie. No właśnie, w trudnym tutaj, e, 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 bolesnym dla Was momencie, po to, żeby wesprzeć Was w trudnych chwilach. Tutaj e, e, być dla Was takim wsparciem, ale wsparciem też emocjonalnym, no właśnie. I ta osoba jest po to, żeby e, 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 nauczyć Was życia bez tej osoby, która była bliskiej, osoby, którą kochaliście, która była cały czas przy Was, która odeszła, i on nauczy Was żyć bez tej osoby. No właśnie, możliwe, że on zastąpi tą osobę, która odeszła tutaj, przy Waszym boku. No właśnie, kochani, na dzisiaj to już koniec. Żegnam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o kolejne takie pytania do, do kryształowych, skierowane do kryształowych aniołów, to jeżeli macie więcej pytań, to zapraszam Was na czytania indywidualne. Jeżeli ktoś ma z Was jeszcze jakieś inne pytanie do kryształowych aniołów i chce uzyskać na nie odpowiedź, to zapraszam Was na czytania indywidualne. Jeżeli chodzi o naszą odpowiedź, to myślę, że jak najbardziej ta odpowiedź jest na tak. Ta miłość się pojawi i ta miłość pojawi się w określonym celu, pojawi się w trudnym, bo bolesnym dla nas momencie, żeby pomóc na, nam i wesprzeć nas w tej trudnej dla nas, bolesnej sytuacji. Kochani, jeżeli chodzi o czytania indywidualne, w, trak- w sprawie czytań indywidualnych, proszę kontaktować się ze mną mailowo. Tego maila y, znajdziecie y, y, pod, pod, praktycznie pod każdym y, moim y, czytaniem. Kochani, dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Do usłyszenia na następnym czytaniu.